Witam widzowie, dzisiaj postaramy się z 20 zł zrobić kosę. Będą to około dwie próby. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. Pamiętajcie, że z kodem CWIKSON wpisywanym tutaj w to miejsce macie 15% do ładowania i chyba złotówkę na start, coś takiego. I tak samo na CSGO Skinsie. I trwa też giveaway na skinka za 20 zł, który będzie losowany jakoś przed Sylwestrem, a żeby wziąć udział, trzeba zostawić subskrypcję, obserwację na Twitchu, który będzie podany w opisie i losową liczbę w komentarzu pod tym odcinkiem. I wtedy automatycznie bierzecie udział i wynik będzie na Discordzie. A teraz sobie przejdziemy już, otworzymy skrzynki za diamenty. 2000 to sobie, no, dźwięk jeszcze tylko. To sobie otworzymy 4T. Mam wrażenie, że najbardziej się opłacają. A czemu tak? Nie mogę ich dwóch pod rząd sobie otworzyć? A mogę, okej. O, teraz to kupa. Trzecia. To złotówkę chyba będzie, nie? 2 złote nawet, okej. Czwarta. No i też kupa, nie? Ta, 44 grosze. Dobra. To przejdźmy sobie... No, do bity sobie przejdziemy. Zaczniemy może od tego, tego i swipe'a jeszcze dodamy. Możemy... Rezultat rundy. Czyli, dobra, czyli tu kto ma więcej punktów, kto ma mniej. To możemy to zagrać i na trzech. No to raczej ma najmniej, no właśnie. Tu najwięcej. Czyli Bandura ma... Nie, każdy ma tyle samo chyba. Chyba jest win, co? Mamy po jednej, czyli... A nie, każdy ma po jednej. Ożeż kurwa, co? Okej, czyli... Dobra, no to każdy wygrał w innej skrzynce po prostu. To jeszcze raz swipe'a. Może maka sobie dodamy. Ja bym zobaczył teraz tego Crazy Terminala.
Next i Pewor. Okej. To on miał najmniej teraz, no to. Dobra, to wrócimy do underdoga klasycznego. Także Mac, Goldson i może to. Ja sobie trzech underdoga. Zobaczymy jak teraz. Trochę tryby są fajne, ale jakoś nie idzie. Okej, najmniej. 70 groszy przewagi. Teraz już nie. To chyba nie odrobi, nie? To się nie da, no. Jeszcze ja pierdolę. Po środku jak gej. To znowu Tom, jak po środku. To znowu Crazy Rush i na czterech tym razem. Żeby zwiększyć zyski. No. Okej, Gino teraz na punkt. Ale ja... Okej, każdy po jednym. Dobra. Jest. W końcu. Pierwsza dzisiaj. I 2x na 4. Zajebiście. Sekunda. Dobra, kontynuując, zrobimy sobie coś takiego i możemy dać terminal teraz zwykłego. Czyli kto będzie najwięcej wygranych rund po prostu. Albo gwiazdek, kurwa, właśnie nie pamiętam. Ale chyba rund wygranych. To jest po jednym. No i mamy dwie, tak? I jest wygrana? Dobrze mówię? Tak, no. Ale co to jest kurwa za X?
Swipe'ik to 40 groszy, to może byśmy po prostu... O. To był terminal klasyczny, to może Crazy Rush teraz. O. Odwrócona psychologia. Okej. To będzie? Okej, znowu on. Tu mamy po... Okej, to mamy po jednym, czyli ktoś z nas wygra, tak? Dobrze mówię? Czy jestem idiotą? A, on ma 0. Ja pierdolę, nieważne, no bo tu przybyła gwiazdka. Kurwa, no jestem idiotą. Dzięki. Dzięki za kolonię. Ja bym opierdolił jeszcze te najtańsze skinki. No bo dzisiaj chujowo poszło. To. Złoty 80, kurwa. Jaka kasa. Nie, to jeszcze coś opierdolę za 20 groszy. Tu mogę. Mamy coś za 20 groszy równo? Jest, super. Ej, nie to, kurwa. O, i Goldson 4 w Point Rushu. Czemu nie mogę zacząć? To jeszcze raz, reset stronki. Co, przepraszam? Aha, okej. Czyli żeby grać te tryby, to muszę mieć dwie skrzynki minimum. O, ale zwycięstwo. Ja pierdolę, jest. Dobra, to na tym skończymy. I zachęcam do oglądania innych odcinków. Pamiętajcie, żeby brać udział w giveawayu. No i słyszymy się na kolejnych filmach. Na razie.